Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów i do uczonych w prawie: Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. Zatem dajecie świadectwo i przytakujecie uczynkom waszych ojców, gdyż oni ich pomordowali, a wy im wznosicie grobowce. Dlatego też powiedziała mądrość Boża: poślę do nich proroków i apostołów, a niektórych z nich zabiją i prześladować będą. Tak na to plemię spadnie kara za krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla aż do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Tak, mówię wam, zażąda się zdania z niej sprawy od tego pokolenia. Biada wam, uczonym w prawie, bo wzięliście klucze poznania. Sami nie weszliście, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. Gdy wyszedł stamtąd, uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli gwałtownie nastawać na niego i wypytywać go o wiele rzeczy. Czyhali przy tym, żeby go pochwycić na jakimś słowie.
Prawdziwe poznanie Boga. Ilu ludzi i wspólnot w Kościele przekonanych jest co do tego, że prawdziwie poznali Boga? Charyzmatycy z przekonaniem mówią o tym, w jakich obrazach przemawia do nich Bóg. Czciciele Maryi zapewniają o prawdziwości i wiążącej treści kolejnych jej objawień gdzieś na drugim końcu świata. Uczestniczący w duszpasterstwie tradycyjnym przekonani są, że tylko te, a nie inne formy liturgii są odzwierciedleniem prawdziwego majestatu Boga. Podobne przykłady możemy niestety mnożyć w nieskończoność. Chętnie sięgajmy po klucze poznania, ale tylko wtedy, gdy naszym podstawowym pragnieniem będzie otwarcie drzwi Bożego świata dla wszystkich, którzy Go miłują i poszukują.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.